Cześć kochani, jak widzicie, będziemy sobie otwierać po raz już ostatni te fantastyczne gazetki, tylko może tym razem, żeby to było troszkę szybciej, zrobimy sobie tak. No ja tutaj sobie to ciachnę, wtedy wszystko mi się na spokojnie wysunie. Nie będę musiał się szarpać więcej z tym. Dobra. Gazetka idzie tu, folia idzie tu i lecimy z ostatnimi trzema gazetkami. Kupiłem sobie w sumie takich 10. Dobra. Nie wiem dlaczego, ale chyba w ostatnim odcinku poinformowałem, że mam jeszcze 4. Troszkę się pomyliłem. Sorki, sorki. Gazetka tam, folijka tu i jeszcze mamy jedną taką, ale katastrofa. Uhuhu. Dobra. Moja drogocenna scenografia, która mnie kosztowała grube miliony, już stoi nienaruszona. Dobra. Paczuszki, gazetka, folijka i folijki. Dobra, bierzemy się za to. Oczywiście mamy solidną porcję powtórzonych limitek, a mianowicie Suareza mamy 3 razy, Götze mamy 3 razy i Lewandowskiego też mamy 3 razy. Piękne limitki. Rzadkie to one już nie są. Ale na przykład dla osób, które nie mogły w swojej miejscowości dostać Just Kick It, bo i takie są, no to na pewno będą to wartościowe karty, które będzie można tak w miarę jakoś tanio sobie uzyskać. Jedziemy. Patrzymy, co tam ciekawego w pakach. Naprawdę bardzo dużo braków już uzupełniłem z samych tylko tych paczuszek, a one bardzo tanio to wychodzi, bo były 4 na gazetkę. Mandanda, Akinfiejew, Young, no a wiemy, że to kosztowało 10 zł, więc 2,5 za samą saszetkę, no i w gratisie macie 3 limitki. Nawet jeżeli na wymianę, to się opłaca brać więcej. Miranda, Fansik Torresa i tutaj mamy kartę kibicowską FC Barcelony. Fantastycznie, tej karty jeszcze nie miałem, także ląduję tu. Chociażby tylko i dlatego, że to jest FC Barcelona.
Cillessen, Nuytinck, tutaj mamy Mandżukicza, tutaj oczywiście Benzema, Martin Odegaard, fantastycznie. Mamy podpis. Ja już ten mam, tak naprawdę tu mam wszystkie, także to jest na wymianę albo do drugiego albumu, jeszcze nie wiem, jak tam sytuacja wygląda. No i mamy Goal Machine Pierre'a-Emericka Aubameyanga. <clears throat> To jest chyba moja nowa karta, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy Montoya, De Jonga, Milanowa, Fejzulau i mamy Porto oraz International Rising Star. A z Porto się bardzo cieszę, bo to jest jeden z już niewielu herbów logo, których mi brakowało. Także mamy tutaj tak. Coutinho to jest International Rising Star i to nie jest jakaś super rzadka karta. Mam taką na pewno jedną, a czy w drugim albumie, tego nie wiem. Aguilar, Poli, Lichtsteiner, Gündogan, Lomberts oraz Goal Machine, Sylla. Tego pana to ja chyba jeszcze nawet na filmie żadnym nie widziałem. Ha! Wychodziłoby na to, że jakaś rzadsza karteczka. Czemu nie? Damy go tu. Tamte limitki już wszyscy widzieli. Obym musiał go zasłonić jakąś rzadszą kartą, ale bardzo się cieszę, bo to kolejny brakujący Goal Machine już w mojej stajni. Subotic, Sirigu, Dracena, Alaba, Farman, bazóweczka oraz kolejne logo Beijing One. No to akurat mam, ale ponieważ to jest logo, to sobie tutaj pykniemy i będziemy zasłaniać, jak przyjdzie coś rzadszego. O, gra. Bazówki sobie tylko stąd wywalę. No i lecimy dalej. Tutaj te rzadsze. Ok. Zostało nam tego jeszcze chyba z 6 paczek. Także. Lichtsteiner, Gündogan. Oh yeah. Imbula, tam z tyłu widzę coś fajnego. Bueno. Tylko jeszcze nie wiem, który numer, także może sobie zachowam na koniec. Tutaj mamy Go Machine, Bachuya, Bachui, jakoś tak. Imbula już był, a tutaj mamy kartę numer 9, to jest niestety, ale moja powtórka na wymianę, FIFA 365. No to możemy sobie zasłonić tego Selę na Goal Machine. Ile tego? No i jeszcze mamy 6.
Czyli połowa. Na razie najrzadszą kartą jest podpis i karta FIFA 365. Blind, Milanow, Fejzulau, jakoś tak. Joe Hart, rzadziej wpadający bramkarz. I mamy kolejny podpisik, tym razem Arjena Robbena. Wygląda naprawdę świetnie. Zasłonimy sobie Porto oraz Defensive Rock Munoz. To jest na pewno powtórka. Podpisy u mnie to też są powtórki, tak jak już mówiłem przy Odegaardzie. Ja jeszcze szukam Double Trouble International, kilku przynajmniej. Gabi, Mkhitaryan, Sungha, Buffon, tu mamy Royce'a. A tutaj mamy kolejnego eksperta, fantastycznie Dani. Jeżeli chodzi o ekspertów, to jeszcze mi kilku, kilku. No chyba dobiłem właśnie do czwartego. Także można powiedzieć, że kilku mi brakuje, większą połowę. Super, super, super. Z tych gazetek to już mój drugi ekspert, więc jestem bardzo szczęśliwy. Diego Lopez, Jimenez, Pavon, Campos, tu mamy wiadomo kogo, z Zenitu i mamy jeszcze jedno logo. FC Internazionale, czyli nasz Inter. Pyk. Zostało nam jeszcze trzy paczuszki. Może jakaś topka? Fajnie by było. No w sumie 40 saszetek, także teoretycznie powinien przynajmniej jeden być. Deschacht, Bulut, Darmian. Dobrze mówię, Tosic. Tu mamy Cavaniego, a tu mamy Smolnikowa One to Watch. To jest powtórka. Tylko jedna karta specjalna. Thiago, Augusto, Imbula, El Ghazi, International Rising Star Murillo oraz <laughs> ale sobie zażyczyłem. <laughs> Cristiano Ronaldo. Kurde czad. Piękne są te karty. Jest topka, jedna z gazet. Fantastycznie. Zasłonimy sobie logo. Ach, czad, czad, czad. Świetnie. No nie wiem, ale chyba nawet już w drugim albumie go mam, także bardzo możliwe, że ta topka to będzie na wymianę. A w Nordyku brakuje mi chyba jeszcze jednej karty Top Master, także gdzie się znajdę? Boateng, Muslera, Pereira, Jara. Tutaj mamy Lukaku na International Star. Nie wiem, czy mi go nie brakuje. I Key Player Gago na sam koniec. Okej, moi drodzy.
Świetny odcineczek, jeżeli można mi się pozachwycać, no to patrzymy przede wszystkim na Cristiano Ronaldo. Są tutaj inne fajne karty. Na przykład mamy podpisy 2 Odegaarda i Robbena, jest 365 FIFA, oczywiście świetne limitki, bardzo się cieszę z tego eksperta, ale najbardziej wartościową zdecydowanie jest karta Cristiano Ronaldo. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie proszę lajka, bardzo mi to pomaga. I zobaczymy się w następnych unboxingach. Mam nadzieję, że następna gazetka Just Kick It będzie równie wypasiona. Pewnie tak. Trzymajcie się. Cześć.